Po ponad dwóch latach na siłowni jestem w stanie stwierdzić, że przeszedłem największą transformację w moje pierwsze sześć miesięcy z tego wyglądu jak skinny fat do tego wyglądu w miarę estetycznej, w miarę atrakcyjnej sylwetki. W tym czasie udało mi się stracić kilogramy tłuszczu, zbudować jakieś mięśnie i przede wszystkim osiągnąć dobry, atrakcyjny wygląd. Także w tym filmie opowiem Ci, jak zrobić to samo, a nawet szybciej i efektywniej. Także ten film będzie składał się z trzech punktów. Trening, dieta i mindset. To są tylko trzy rzeczy, których potrzebujesz, żeby osiągnąć właśnie sukces na siłowni, żeby przejść transformację, żeby wyglądać w końcu atrakcyjnie. Ten film może wydawać się czymś oczywistym, trening, dieta, mindset, wow, nigdy o tym nie słyszałem, tylko że opowiadam to ja, czyli ktoś, kto faktycznie był w twoim miejscu i przeszedł na miejsce dobrej, atrakcyjnej sylwetki, którą ty chcesz osiągnąć. W skrócie mówiąc, osiągnąłem twój cel. Dlatego wiem parę rzeczy, o których ty możesz nie wiedzieć, wiem dokładnie, jaki trening, jaka dieta i tak dalej, wszystko jest dobre dla początkujących, na początek, na start i tak dalej, i tak dalej. Także zaczynamy i przechodzimy do treningu. I to nie jakikolwiek tam trening, sześciopak w trzydzieści minut, bla bla bla, jakieś nie wiadomo co, tylko konkretnie trening na siłowni trzy razy w tygodniu. Także na start wystarczy Ci zdecydowanie trzy razy w tygodniu chodzenie na siłownię, ponieważ dzięki temu, że dopiero zaczynasz, dosłownie po jednym treningu będziesz miał super zakwasy przez około tydzień, nie będziesz mógł prawie chodzić. Po prostu twoje ciało jest mega słabe, nieprzystosowane do treningów, także na początku nie ma co zaczynać z jakimś chorym e, splitem, z jakimiś próbowanie, jakieś imitowanie kulturystów. Wystarczy ci po prostu prosty trening trzy razy w tygodniu, to jest totalnie wystarczająco e, na początek. Dzięki temu treningowi właśnie zbudujesz mięśnie, no i osiągniesz tą swoją atrakcyjną sylwetkę. Także na początek polecam Ci plan treningowy albo F B W trzy razy w tygodniu, albo upper, lower i F B W. Także F B W to jest full body workout, to jest plan, który skupia się na ćwiczeniu wszystkich partii mięśniowych w ciągu jednego treningu. No i właśnie najlepiej jest go e, robić parę razy w ciągu tygodnia. No i właśnie w ciągu jednego treningu ćwiczymy każdą jedną partię mięśniową, no i mamy odpowiedni odpoczynek między dniami treningowymi. Druga opcja to jest upper, lower i full body workout. Więc czym to się różni? Opcja numer dwa dzieli się na trzy dni tak samo. I mamy tak, mamy upper. Upper to są wszystkie mięśnie góry ciała. Lower to jest cały dół naszego ciała, czyli w skrócie mówiąc nogi. Upper, lower, E B W ćwiczymy właśnie każdą partię dwa razy w tygodniu, bo upper, lower to jest jak jedno E B W. Tutaj to już bardziej zależy od Ciebie, który chcesz wybrać. Ja osobiście bym wybrał raczej upper, lower i E B W. W skrócie mówiąc, oba są dobre, zależy to od Ciebie. Oba te gotowe, rozpisane plany treningowe znajdziesz w linku w opisie. Masz to dokładnie rozpisane ćwiczenia, rozplanowane treningi w ciągu tygodnia i więcej. Znajdziesz też tam mój e-book o transformacji ciała, jak przejść transformację, dokładnie rozpisany poradnik krok po kroku. Jest teraz pięćdziesiąt procent tańszy, także możecie to zainteresować, link w opisie. Także jeszcze raz Ci przypomnę, nie ma sensu robić jakichś chorych splitów kulturystycznych. Jak zaczynasz na siłowni, to i tak masz zajebiście szybki progres, więc nie potrzebujesz jakichś chorych splitów. Wystarczy dosłownie dwa trzy dni w tygodniu treningu, jest super wszystko. Także to tyle, jeżeli chodzi o trening. Teraz przechodzimy do diety i później do mindsetu. Najważniejsza rzecz w diecie to jest tak. Musisz określić, czy jesteś chudy, czy jesteś gruby. Jeżeli jesteś chudy, to potrzebujesz wejść na masę. Jeżeli jesteś gruby, faktycznie gruby, to potrzebujesz się dociąć, potrzebujesz stracić kilogramy. Jesteś chudziutki, chcesz przymasować, potrzebujesz mięśni, to zacznij od dwustu kalorii nadwyżki dziennie. Jedz dwa gramy białka na jeden kilogram masy ciała, czyli na przykład jeżeli ważysz sześćdziesiąt kilo, to jedz sto dwadzieścia gramów białka dziennie. Jeśli chcesz utracić parę kilo, dociąć się, e, stracić tłuszcz, to wejdź na deficyt kaloryczny. Deficyt kaloryczny to jest po prostu jedzenie mniej kalorii, e, niż twoje zapotrzebowanie. Także wejdź na deficyt pięciuset kalorii, czyli jedz pięćset kalorii mniej niż twoje zapotrzebowanie, czyli na przykład jak masz zapotrzebowanie trzy tysiące, to jedz dwa tysiące pięćset, dzięki temu będziesz tracił tak około pół kilograma tłuszczu tygodniowo. I przy okazji, dzięki temu, że jesteś początkujący, to nawet na redukcji będziesz w stanie zbudować jakieś mięśnie, właśnie tak samo jak ja miałem na początku mojej transformacji. I tak samo tutaj jest dwa gramy białka na jeden kilogram masy ciała. Tu jest też ważne, żeby nie zaczynać z jakimiś chorymi dietami, super restrykcyjnymi, pięćset kalorii dziennie, nie wiem, keto, carnivore, cokolwiek. To jest ważne, że jeżeli ty całe życie nie byłeś na diecie, nawet nie wiesz, jak to jest, to nie powinieneś kurwa wchodzić na jakąś chorą dietę, bo będziesz jej trzymał maksymalnie dwa trzy dni, przestaniesz chodzić na siłownię, przestaniesz w ogóle się interesować dietą i nagle twoja transformacja pójdzie w dupę. Więc na początek wejdź i zacznij wszystko robić powoli. Tak samo jak i z treningiem, tak samo z dietą. Na początku nawet nie musisz liczyć kalorii i swoich makrosów, możesz na przykład balansować tylko swoimi porcjami, czyli na przykład jesteś na masie, to jesz normalnie to, co zawsze byś jadł, tylko jesz na przykład troszkę większe porcje niż zwykle. Jeżeli jesteś na redukcji, to jesz po prostu trochę mniejszą porcję niż zwykle. Ale jedz to, co zazwyczaj jadłeś i powoli możesz z tygodnia na tydzień, z dnia na dzień zmieniać produkty, które jesz. Powoli możesz zaczynać liczyć kalorie, możesz zaczynać, możesz zaczynać modyfikować tą swoją dietę i tak dalej. Ale pamiętaj, żeby na początek twoim celem jest wyrobienie sobie nawyku i bycie regularnym i w treningu, i w diecie. Początek to jest właśnie najcięższy moment, bo nie masz właśnie żadnych efektów. Tutaj od razu dodam, że na początek nie rozmyślałbym zbytnio nad suplami. Masz i tak świetne przerosty, wszystko jest bardzo dobre, jak zaczynasz, więc nie potrzebujesz kompletnie suplementów, nie ma co właśnie tego komplikować. Także jak chodzi o suple, to po prostu polecam Ci zainteresować się tym potem. Także przechodzimy do, do mindsetu. Zostawiłem to na koniec, bo to jest chyba najważniejsze. Bez tego mindsetu tak naprawdę będzie ciężko Ci trenować i utrzymać dietę. Więc musisz pamiętać, że transformacja ciała, czy to budowa mięśni, czy to utrata tłuszczu, czy to i to, wszystko związane z siłownią i z transformacją ciała, to jest proces, to jest coś, co trwa długo. To nie jest coś, co dzisiaj jesteś chudy, nagle jesteś gruby. Tak samo jak przybywanie tłuszczu. To nie było tak, że dzisiaj byłeś chudy, nagle jutro budzisz się dziesięć kilo cięższy, jesteś nagle gruby i w ogóle wszystko, wszystko się zjebało. Także transformacja to jest proces. Tak samo jak odwracanie tego procesu. Nie zniechęcaj się, jeżeli po dwóch tygodniach nie zobaczysz jakiegoś super efektu. Więc po prostu miej w głowie to, że nieważne co widzisz w lustrze, nieważne jak myjesz zęby i widzisz się w lustrze, widzisz, że nie ma efektów, że nadal wyglądasz chujowo. Miej to zapisane w głowie, że nieważne co widzę przed sobą, tak długo jak będę się trzymać swoich założeń, trzymać się diety, treningu, po prostu będą efekty, prędzej czy później, muszą być. Nie szukaj tutaj antidotum, skup się na najważniejszych rzeczach, czyli na treningu, na diecie, na podstawach. Nie szukaj jakichś super mega ćwiczeń, które nie istnieją, jakieś ćwiczenia, które za ciebie zbudują mięśnie, jakieś właśnie diety, które za ciebie coś zrobi. Nie szukaj jakiejś, jakiegoś złotego środka, jakiejś odpowiedzi, bo taka nie istnieje. Przechodzenie transformacji to jest proces, to jest coś, co zajmuje czas. Jeżeli wyglądanie dobrze, estetycznie, atrakcyjnie byłoby proste, to po prostu każdy by tak wyglądał i nie byłoby to jakieś respektowane i fajne. Także jeszcze raz powiem, nie rób czegoś chorego, nie rób czegoś ekstremalnego. Jeżeli całe życie nie ćwiczyłeś, to nie wchodź na jakiś split kulturystyczny. Jeżeli całe życie nie byłeś na diecie, to nie wchodź nagle na jakąś dietę keto, pięćset kalorii dziennie, tylko rób zmiany powoli. Dzięki temu będziesz trzymał tego długoterminowo, będziesz regularny i efekty przyjdą prędzej czy później. Natomiast jeśli chcesz się dowiedzieć wszystkiego bardziej szczegółowo na temat transformacji, na temat osiągnięcia dobrej sylwetki, atrakcyjnej, estetycznej lub nawet sobie gotowy plan treningowy, to zajrzyj w link w opisie. Także dzięki za oglądanie, do następnego, pozdro.